O, witaj, słoneczko.
Dzień dobry, panie komendancie.
A gdzie pocałunek?
Myślę, że nie muszę robić tego, czego nie chcę, prawda?
Gówno prawda, jesteś moja dziewczyno. Chyba że chcesz, żebym powiedział wszystkim o twojej nie najlepszej przeszłości. Sprowadź mi tu sanka.
Jest w terenie.
W terenie? Mam nadzieję, że w związku z Natalią.
Będzie za godzinę.
To ja sobie poczekam, a ty możesz już wstawić wodę na kawę.
Dobrze.
I módl się, droga Marto, żeby ta kawa była dobra.
Dobrze. Kochanie.
Co wy mi tam pieprzycie tam? To wysiądź z tego radiowozu i zapierdzielaj na piechotę, ty patafianie, ty. Stary, mnie to w ogóle nie interesuje, że ty nie masz na benzynę. Złap czereśniaka pod Chwałowicami, jedź na Stodoły, skasuj go i jeszcze mu udowodnij, że jest nawalony.
A, dzień dobry, komendancie.
No cześć ty, łajzo, gdzie byłeś? Tydzień na ciebie czekam. Stary, to nie ma żartów. To wszystko musi iść do przodu, stary. Ja ci te dziwki z głowy powybijam. Gdzie chlałeś? U Żyda. Dobrze, że nie jesteś ojcem. Stary, jakbyś miał odebrać na przykład dziecko z przedszkola, to pewnie by z głodu umarło, czekając na ciebie. Jezus. Co się tak gapisz, ty palancie, na mnie? Powiedz mi, ty inspektorku, ty kuźwa gnido powiatowa, co się dzieje w tym Rybniku?